Poranna kawa z Prackim.
Dzień dobry szanownym. Witam oczywiście w stanie permanentnego, ciągłego, stałego i nieustającego przemeblowania. Ktoś mnie ostatnio spytał, czy ja jestem normalny z tymi ciągłymi przemeblowaniami mojego studia. No więc oświadczam, że ta kwestia została już rozstrzygnięta dawno przez specjalistów, że nie, nie jestem. Więc to, że cały czas robię te przemeblowania, ma swoje usprawiedliwienie i wiele innych rzeczy też, jak sami wiecie i zauważacie, o ile jesteście ze mną dłużej. Chcę odpowiedzieć na pytanie, które nadeszło do mnie drogą mailową i właśnie teraz je przeczytam. Dobry wieczór, panie Marcinie. Niestety nie przyjadę na warsztaty do Zielonej Góry. Od 2 tygodni mam auto u mechanika. Początkowo miała być pierdoła, a definitywnie wymieniona jest skrzynia biegów, sprzęgło i jeszcze rozrząd do naprawy. Na dokładkę popsuły mi się okulary. Mam wrażenie, że od czasu, gdy poważnie zajęłam się transurfingiem, wdrażam go w życie, moje wydatki poszybowały bardzo wysoko. Pozdrawiam. Oczywiście chcę odnieść się do tego wrażenia, że od kiedy zaczynamy zajmować się technologią celu, od kiedy robimy coś ze swoim życiem, to zaczyna się walić jedno, drugie, trzecie, zaczyna coś się psuć. Zaczynają wydatki właśnie szybować w górę. Jak to jest? Można to przenieść na inne dziedziny życia. Na przykład powiedzmy, że postanawiam zająć się swoim zdrowiem, a tu właśnie wkrótce potem to zdrowie zaczyna podupadać, zaczyna się psować. Zaczynam myśleć o swoich finansach pozytywnie, kreatywnie, w taki sposób zaczynam działać, żeby cieszyć się dobrostanem finansowym, dobrobytem i wtedy właśnie zaczyna się jeden wydatek, drugi wydatek, trzeci. Przychodzą jakieś zaległe opłaty. Postanawiam zająć się rozwojem osobistym na przykład i coraz więcej rzeczy zaczyna mi się nie podobać w sobie. Czyli niejako to wszystko zaczyna działać na odwrót. Dlaczego?
Jak mi się wydaje i na podstawie zasad technologii celu, wygląda to w ten sposób, że po pierwsze żyjemy w pewnych ramach, od których nie tylko, że się nie da, ale nawet nie warto uciekać. Tymi ramami są na przykład cykle, pory roku. Pewne czynności, pewne działania dostosowujemy do tego, że pory roku po sobie następują i że są po prostu. I nie jest to nic zdrożnego, ani nic dziwnego. I nie próbujemy tego ani nagiąć, ani od tego uciec. I bardzo słusznie. Ale są też inne cykle i inne prawidłowości. Każdy sprzęt ma swój termin przydatności. Kupujemy samochód i wiemy, bo to znowu jest rzecz oczywista, że będą się pewne podzespoły zużywały, psuły. Jeden po jednym czasie, drugi po innym, ale tak będzie. I tak samo pralka, zmywarka. I tak się dzieje z każdym sprzętem. No, nawet z człowiekiem z czasem tak się dzieje. I my to zauważamy. Ale to są rzeczy, które dzieją się niezależnie od tego, czy stajemy się buddystami, czy zaczynamy się zdrowo odżywiać, czy bawimy się w technologię celu. Po prostu to są ramy, w których to ramach właśnie działamy. Zauważamy, że mamy coraz więcej wydatków. Świetnie, jeśli to są wydatki, które jesteśmy w stanie pokryć. Bardzo dobrze. Co lepiej, mieć dużo wydatków, żeby energia płynęła, czy mieć dużo rachunków, których nie jesteśmy w stanie zapłacić? To, że wydajemy dużo, to nie jest chyba problem. Problem byłby wtedy, gdybyśmy mieli koszta, których nie jesteśmy w stanie pokryć. Owszem, im więcej chcemy wydawać, tym więcej trzeba zarabiać, ale jeśli jest taka możliwość, to czemuż by nie? Tak może dziać się również ze zdrowiem. To znaczy, zaczynam dbać o zdrowie i właśnie wtedy pojawia się jakaś dolegliwość, właśnie wtedy zaczyna gdzieś strzykać, zaczyna coś pobolewać. Nie dlatego, że zaczęliśmy zajmować się swoim zdrowiem, tylko dlatego, że dotychczas tym zdrowiem się nie zajmowaliśmy. Długo robiliśmy sobie żarty z naszego organizmu i nadszedł czas, w którym organizm nam za to odpłaca. A że my chwilkę wcześniej postanowiliśmy poważnie podejść do sprawy, Nie powstrzyma pewnych procesów. Można je odwrócić ewentualnie właśnie dzięki temu, że postanowiliśmy się tym zająć. Podobnie jest z tak zwanym rozwojem osobistym. Postanawiamy robić coś dla siebie, dla swojego komfortu psychicznego, żeby nam się lżej, łatwiej, fajniej żyło. Ale to wszystko, co zrobiliśmy dotychczas na przekór sobie, robiąc sobie krzywdę, będzie się przez jakiś czas realizowało, odbijało na nas. To są prawidłowości. I dzięki Bogu, że w końcu zaczęliśmy dbać o zdrowie, że w końcu zaczęliśmy robić coś dla siebie, myśleć o swoich finansach, o dobrostanie materialnym, bo gdyby nie, to nie tylko mielibyśmy duże wydatki, ale jeszcze nie moglibyśmy ich uiścić. Nie tylko działoby się coś niedobrego z naszym zdrowiem, ale mogłoby się wydarzyć coś wręcz tragicznego. Dodatkowo jeszcze warto wspomnieć o tym, że zaczynamy lepiej zauważać pewne sfery naszego życia przez to, że zwracamy na nie uwagę, że pracujemy nad nimi. Wcześniej jechaliśmy na autopilocie i nie zwracaliśmy na to uwagi, a teraz, proszę bardzo, jesteśmy bardziej uważni. Zwiększają się też nasze oczekiwania. I w związku z tym każda niedogodność w jakiejś sferze będzie przez nas zauważalna. I chodzi tylko o to, żeby nie wpadać w taką panikę i nie stwierdzać, och, ja tutaj nad tym pracuję, a nic mi nie wychodzi. Wychodzi, wychodzi. Tylko wychodzi też to, nad czym pracowaliśmy w sposób negatywny albo niewłaściwy dotychczas. Tak więc samochód się zepsuł, no bo już przyszedł czas na to, żeby się pewne rzeczy zepsuły. Okulary się zepsuły. Dobrze wiedzieć, że okulary też mają swoją trwałość i mieć na przykład zapasowe. Dobrze jest też wejść do łazienki teraz i zobaczyć, kiedy kupiłem pralkę, ile ona ma lat. Może już warto pomyśleć o tym, że będzie potrzebna nowa. Dziękuję za uwagę. Przypominam, że na moim kanale nie ma reklam od YouTube'a.
Za co YouTube nie lubi mnie, ale z tego względu, że nie pozwalam YouTube'owi reklamować podpasek i różnych innych towarów na moim kanale, przypominam, że możecie wesprzeć moją pracę i te możliwości wsparcia znajdują się w opisie do tego filmu. Jest to w dobrym guście, żeby wspierać Prackiego. Poza tym tutaj widzicie okładkę mojej książki Technologia Celu. Jeżeli chcecie nabyć, to piszcie do mnie na maila marcinpracki@gmail.com. I tyle. Do następnego razu. Dziękuję za uwagę. Jesień z transurfingiem. 80 dni maratonu. Rozpocznij swoją podróż ku transformacji i odkryj magię transurfingu podczas naszego wyjątkowego 80-dniowego maratonu. Każdego dnia czeka na Ciebie inspirujące przesłanie, które pomoże Ci wprowadzić małe, ale znaczące zmiany w Twoim życiu. Zrób coś dla siebie. Zatrzymaj się na chwilę i zainspiruj do działania. Co zyskasz? Codzienne, kilkuminutowe przesłania, które wzmocnią Twoją motywację. Praktyczne zadania, które pomogą Ci wprowadzić zasady transurfingu w życie. Niech ta jesień będzie owocna i przyjemna. Zastosuj zasady transurfingu i obserwuj, jak Twoje życie się zmienia. Przystąp do maratonu już dziś i odkryj, jak twórcze myślenie i świadome działanie mogą wpłynąć na Twoją rzeczywistość. Dołącz do nas i spraw, aby ta jesień była wyjątkowa. Zarejestruj się teraz i zanurz się w przygodzie, która przyniesie Ci nowe możliwości i odkrycia. Startujemy 1 października. Koszt inwestycji 120 zł. Zapraszam serdecznie. Marcin Pracki, Technologia Celu. A oto przykładowy materiał. Maraton transurfingu. Wiele osób zastanawia się, jak nauczyć się słyszeć siebie. Jak mogę przestać wątpić, że słyszę właściwe odpowiedzi i że mogę sobie zaufać. Ufanie tylko rozsądnym argumentom logicznym to tylko przyzwyczajenie. Warto wyrobić sobie nowy nawyk. Nawyk słuchania siebie i podejmowania decyzji w oparciu o jedność umysłu i duszy. Kiedy naprawdę cieszysz się sobą, słuchasz sygnałów swojego ciała i dbasz o siebie, daje to twojej duszy możliwość przemówienia do ciebie pełnym głosem.
Chętnie cię poprowadzi, udzieli ci rady. Twoja dusza powie ci, jak postępować w tej czy innej sytuacji. Jedyne, czego potrzebujesz, to odrobina odwagi. Znajdź spokojne, przytulne miejsce. Usiądź wygodnie, obejmij siebie i wypowiedz przesłanie na dzisiaj. Moja ukochana, wyjątkowa duszo. Jesteś bosko piękna. Podziwiam cię. Jestem wdzięczny, że cię mam. Słuchanie ciebie to przyjemność. Ufam ci. Podążam za twoimi wskazówkami i radami. Jesteś moim najlepszym przyjacielem. Każdego dnia stajemy się sobie bliżsi. Jestem szczęśliwy. Moja dusza mówi do mnie. Podążam za głosem mojej duszy. Teraz zamknij oczy i połóż dłonie w okolicy serca, prawą na lewej.